Teraz zapraszamy na kolejny wykład. Prawo, praktyka, polityka z doświadczenia negocjatora restytucji dzieł sztuki zagrabionych w czasie drugiej wojny światowej. Prowadzącym wykładu, wykładu będzie pan profesor Wojciech Kowalski z Wydziału Prawa i Administracji. I wykład ukaże nam właśnie, jak prawo zaka- zakazujące grabieży dzieł sztuki w czasie wojny jest skonstruowane i jak ono w ogóle zabrania, jak działa właśnie przeciwko gra- tej grabieży właśnie. Autor również się odniesie do swoich personalnych e, odczuć, ponieważ właśnie pan profesor już od wczesnych lat dziewięćdziesiątych jest negocjatorem ze strony Polski w zakresie, e, w zakresie aktualnej e, sytuacji oraz praktyki restytucyjnej. Zapraszamy.
Już? Tak, dziękuję. Państwo pozwolą w takiej kameralnej atmosferze, może ja będę mówił na siedząco, tym bardziej, że nie będę w ten sposób zasłaniał tego, co sam tutaj zaproponowałem, to dopiero za chwilę będzie uruchamione. Ale chciałbym zacząć tak, jak tutaj na tej mojej ściądze sobie przygotowałem. E, tak się poczułem trochę właśnie po studencku. <laughs> Zawsze lepiej się podeprzeć jakimś materiałem. Proszę Państwa, pierwsza część teoretyczna, to co pan kolega zapowiedział jako prawo, prawda? Prawo, czyli praktyka pewna, która wytworzyła prawo, bo to na początku kiedyś, mówię o średniowieczu, albo i wcześniej tak powstawało, dopiero później zrobiło się prawo pisane i wyraźnie zapisane, że tak powiem, w konwencjach międzynarodowych. I trzeba powiedzieć, właśnie do roku tysiąc osiemset piętnastego było to prawo wynikające z praktyki, tak zwany zwyczaj międzynarodowy. I mamy tu liczne, piękne precedensy, które kiedyś opisałem w tej książce, który, która tu koło mnie leży od czasów bardzo dawnych, nawet Długosz o takich przypadkach w związku z grabieżą katedry gnieźnieńskiej przez Czechów. Yy, opisuje przypadek, kiedy później przed sądem papieskim nakazano Czechom zwrócić między innymi doczesne szczątki świętego Wojciecha zagrabione przez Czechów z katedry gnieźnieńskiej. W każdym razie mamy liczne, liczne precedensy, które oczywiście nie tylko dotyczące Polski, ale całej Europy. No, mówimy Europy, bo, bo to wtedy był nasz cały świat praktycznie. I około roku tysiąc osiemset piętnastego do tego dochodzą jeszcze oczywiście przedstawiciele doktryny, pisarze, prawnicy. Jednym z nich był Jakub Przyłuski, który w Krakowie opublikował wielkie dzieło o właśnie wojnie i prowadzeniu i mówił zresztą, napisał w tej książce, która jest w Bibliotece Śląskiej, muszę powiedzieć, oryginalna, I tu ją znalazłem, mianowicie o tym, że w czasie wojny powinno się chronić rzeczy piękne, a także, to jest wyjątek, osoby, które je wytworzyły, czyli artystów. To był jeden, jedyny znany mi z historii przypadek, kiedy autor prawa wojennego napisał, że trzeba również nie tylko chronić dzieła twórców, ale i samych twórców. Uznał ich za jakieś osoby, prawda, wyjątkowe. Ale i proszę Państwa, w tysiąc osiemset piętnastym roku mamy kulminację. Jak wiecie, jest wojny napoleońskie i ten szczyt grabieży właściwie, bo Napoleon na ogromną skalę interesował się nie tylko podbojem, prawda, poszczególnych ziem, ale również wywoził z nich y, dzieła sztuki i to naprawdę na, y, można powiedzieć, w całości kolekcje niektóre. Również z Warszawy, mimo że Polska była, y, była sojusznikiem Napoleona i jak wiecie Państwo, mocno go wspierała. Mówię o naszych żołnierzach, nie o państwie, ale a mimo to jeszcze około kilkanaście obrazów wywiózł z Warszawy, które zresztą później były zwrócone. Natomiast z Gdańska między innymi sławny wtedy zaczął, czy kontynuował swoją niezwykłą historię ołtarz Sądu Ostatecznego Hansa Memlinga, który, jak wiecie, sam pochodził z grabieży, tyle że nie wojennej, tylko takiej łupieszczej, <laughs> można powiedzieć, i zaczął wtedy swoje peregrynacje po Europie, bo był grabiony również później. I rok tysiąc osiemset piętnasty to jest taki moment ustanowienia, czy przy, który uważa się za czas, kiedy wytworzyły się normy prawa międzynarodowego, które właśnie zakładały po pierwsze zakaz grabieży wojennej, następnie obowiązek zwrotu, czyli restytucji, o której kolega wspomniał, czyli przywrócenia stanu poprzedniego sprzed czynu, który był oczywiście przez prawo negatywnie oceniany, czyli sprzed grabieży. Następnie wprowadzona była na zasadzie analizy traktatów taka zasada i dotyczyła ona Napoleona, że właśnie, bo na nim, jak powiedziałem, no, można powiedzieć, wyćwiczono te, te zasady, bo nakazano mu zwrot wszystkiego. I proszę Państwa, była to zasada, że nie ma ograniczeń czasowych, czyli nie ma przedawnienia restytucji w przypadku grabieży wojennej, jak również to, że ponieważ zmieniały się wtedy w granice w Europie dość często, co również po pierwszej, po drugiej, po pierwszej i po drugiej wojnie miało miejsce. Jak wiecie, jeśli chodzi o Polskę, to, to jednoznacznie widać to. Mianowicie również wtedy przyjęto zasadę, że dzieła sztuki zagrabione wracają na terytorium, z którego były wywiezione, a nie do państwa, bo mogło to już na tym terytorium, ono mogło wchodzić w skład zupełnie innego państwa, prawda? Chodziło o to, że Jakiś tego swego rodzaju zasada terytorializmu, która tutaj wyraźnie zaczęła się kształtować, a jednoznacznie była przyjęta, jeśli chodzi o, proszę Państwa, jeśli chodzi o archiwalia, tak zwana zasada pertynencji archiwaliów, bo to wszystko będzie jasne i jeszcze potrzebne. I teraz, proszę Państwa, ja chcę tylko powiedzieć, to osiemset piętnaście przyjmujemy, że od tego czasu jest zakaz właśnie grabieży i obowiązek restytucji. W dziewiętnastym wieku później nie było wielkich wojen i ta zasada właściwie, można powiedzieć, działała, tyle że nie było wiele okazji, żeby ją wypróbować, czy ona działa w praktyce. Jedynie wojna francusko-pruska tutaj pewne wprowadziła, no, przypomniała o grabieżach i pewne grabieże się do wojska pruskie we Francji dopuściły. Później mamy pierwszą wojnę, kiedy we wszystkich właściwie traktatach i zarówno z Niemcami w wersalskim traktacie, jak i Saint-Germain w Austria, z Austrią, jak i z Trianon w, w, z Węgrami, wszędzie znajdują się obowiązek restytucji, więc ta zasada jest, można powiedzieć, potwierdzona, a dodatkowo kilka lat wcześniej przyjęto, proszę Państwa, tak zwaną w dziewięćset siódmym roku konwencję haską, która o zasadach prowadzenia wojny na lądzie, wojny lądowej, bo tam było kilka tych konwencji i w tej konwencji jest wyraźny wprowadzony też zakaz grabieży. Mianowicie doktrynalnie to rozszerza się na to, że grabież ewentualnie dopuszczona dotyczy tylko tych rzeczy, i to jest tak zwany łup wojenny dopuszczalny, które mogą służyć do prowadzenia wojny. Czyli co? Amunicja, broń, pieniądze, dzisiaj to pewnie benzyna, prawda, no bo ona służy też, <laughs> prawda, no czołgi trzeba czymś napędzać. I natomiast dzieła sztuki jest oczywiste, że nie służą do prowadzenia działań wojennych i dlatego są bezwzględnie wyłączone i bezwzględnie chronione. I teraz, proszę Państwa, podchodzę, żeby już dojść do tej restytucji z okresu drugiej wojny światowej i kontrolując oczywiście czas, mianowicie, proszę Państwa, tutaj sprawa, można powiedzieć, z punktu widzenia prawnego jest jasna. Tyle, że rzeczywistość, ja bym tak użył, proszę Państwa, w takim otwartym, swobodnym wykładzie, przerosła właściwie oczekiwania i najgorsze oczekiwania i bym powiedział jeszcze, no, pewne możliwości nawet sprawcze prawa. Bo proszę Państwa, czy stosowania go, bo zastanawiano się już w czasie wojny, skala grabieży niemieckiej w Europie, a szczególnie na terenie Polski, a później jeszcze byłego Związku Radzieckiego, była Na tak wielka, że proszę Państwa, no, trudno w ogóle określić ją w jakichś liczbach dzisiaj, ponieważ one w gruncie rzeczy są nieznane. My mówimy, że Polska straciła około pół miliona obiektów, ale proszę Państwa, to są szacunki dokonywane zaraz po wojnie. Szacunki dokonywane przez ludzi, którzy działali jeszcze w podziemiu i próbowali rejestrować straty wojenne i zaraz po wojnie to ci te same osoby, proszę Państwa, profesor Lorenz, no wtedy chyba nawet nie był jeszcze profesorem, tak samo jak doktor Estreicher, który był później profesorem, jak wiecie, i kierownikiem, dyrektorem Collegium Maius w Krakowie. On zajmował się restytucją na terenie Niemiec. To były szacunki, ale na przykład w Grasleben, w angielskiej strefie okupacyjnej, ja to mówię często jako daję jako przykład właśnie tej skali i wielkości problemu zwrotu. Znaleziono w byłej kopalni soli czterdzieści tysięcy skrzyń z dziełami sztuki przywiezionymi z całej Europy. A to było tylko jedno z miejsc takich, bo to była strefa angielska okupacyjna Niemiec, a w strefie amerykańskiej znaleziono pięćset składów różnych. Oczywiście nie tak dużych, nie, nie wszystkie były tak duże, ale znaleziono około pięćset składów, gdzie Niemcy ukrywali czy ukryli wszystkie dzieła sztuki, biblioteki, archiwalia oczywiście też, rozwiezione z całej Europy. Więc wyobraźcie sobie Państwo, wynieść z tej kopalni czterdzieści tysięcy, ja się nie mylę, nie cztery tysiące, czterdzieści tysięcy skrzyń, w których były dzieła sztuki z całej Europy. Trzeba je rozpakować, zobaczyć i próbować ustalić, skąd one są, a następnie zwrócić tym, którym zostały zagrabione. To, proszę Państwa, dlatego powiedziałem, że to przekroczyło wszelkie wyobrażenia, najczarniejsze scenariusze, jeśli chodzi o praktyczne możliwości zastosowania restytucji i tych przepisów, które były już oczywiste. Także, proszę Państwa, <clears throat> ta praktyka się, no, była bardzo trudna, jak widzicie. I zresztą alianci też nie do końca działali zgodnie, więc, proszę Państwa, pierwsza misja polska, której właśnie przewodniczył Karol Estreicher na terenie amerykańskiej strefy okupacyjnej Niemiec, czyli w Bawarii przede wszystkim, gdzie było te pięćset składów, on dzięki dobrym stosunkom jeszcze z okresu okupacji, ja tutaj nie jestem w stanie wszystkiego omówić, choć to ciekawe bardzo zagadnienie, proszę Państwa, na przykład znalazł ołtarz Wita Stwosza, znalazł cały szereg i ukryty w piwnicach, rozebrany oczywiście. Następnie znalazł cały szereg innych rzeczy i wszystko to był w stanie, bo to było zaraz w czterdziestym piątym roku, proszę Państwa, załadować w pociąg, proszę Państwa, i w następnym roku sławny pociąg rewindykacyjny przejechał przez ówczesną Czechosłowację do Krakowa bez, można powiedzieć, większych problemów formalnych, bo później było coraz więcej problemów czysto formalnych, no bo, proszę Państwa, zaczęły się też kradzieże, zaczęły się różne takie, bym powiedział, sytuacje, które przy takiej ilości spraw załatwianych czysto administracyjne zawsze wchodzą w rachubę. No i później położyła się polityka, proszę Państwa. Rząd amerykański się zmienił w tym sensie, że jak wiecie, prezydent Eisenhower został zastąpiony przez Trumana i Truman miał świadomość, że teraz konfrontacja z Niemcami jest skończona i to główne niebezpieczeństwo jakby jest zlikwidowane, natomiast przewidywano konfrontację ze Związkiem Radzieckim, prawda? Mówiło się przecież o trzeciej wojnie. W związku z czym trzeba było jak najszybciej, że tak powiem, Niemcy z wroga przekształcić w sojusznika. A w związku z czym na przykład restytucja zastępcza, czy próba no, odzyskiwania dóbr kultury zagrabionych, które znajdowały się w Niemczech, była coraz trudniejsza, bo Niemcy stawiali opór, nie chcieli przecież wydawać tych rzeczy albo je ukrywali. Do dziś mamy z tym zresztą problemy. Natomiast mowa, która jeszcze na początku, zaraz po wojnie była, że za obiekty zniszczone powinno się odzyskać w ramach tak zwanej restytucji zastępczej pewne obiekty podobne, no to wtedy już od tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku, od właśnie od w czasach, no tak zwana zimna wojna miała miejsce, to już było niemożliwe i polityka spowodowała, że praktyczne możliwości odzyskania czy poszukiwania nawet tylko na terenie Niemiec były już właściwie niemożliwe. Natomiast jak wiemy, Rosji, Związek Radziecki wywiózł nie tylko z terenu Polski, ale z terenu swojej strefy okupacyjnej, która później została przekształcona w N R D, czyli Niemiecką Republikę Demokratyczną. Państwo tego już nie pamiętacie, ale taki kraj istniał, <laughs> prawda? To wszystkie obiekty, łącznie z całą galerią drezdeńską, zostały wywiezione do, do, do Związku Radzieckiego byłego. I, ale to był też temat, którego nie można było poruszać. I co się stało? W pięćdziesiątym szóstym roku, proszę Państwa, doszło do tego, że Związek Radziecki jako tak zwany dar przekazał pewne dary, prawda, narodom i niemieckiemu, i polskiemu w N R D, czyli zwrócił rzeczy, które wyjechały. Między innymi wtedy wrócił właśnie wspomniany przeze mnie wcześniej ołtarz, yy, ołtarz yy, z Gdańska, prawda, Memlinga, Sąd Ostateczny i szereg innych rzeczy, ale oczywiście daleko nie wszystko, proszę Państwa. I wtedy był czas, właściwie ta restytucja pod nazwą daru z lat pięćdziesiątego szóstego i siódmego roku właściwie zakończyła, proszę Państwa, całe to powojenne, jak gdyby w praktyce Bo dalsze możliwości były praktycznie wyłączone i dopiero w latach dziewięćdziesiątych się otwarły możliwości na nowo, kiedy zaczęliśmy regulować jako Polska swoje nowe relacje według nowego porządku i nowej, zgodnie z nową sytuacją w traktacie z Niemcami, prawda, i w traktacie z, z, z Rosją już wtedy powoli, choć pamiętam moją wizytę w poszukiwaniu płyt z katedry gnieźnieńskiej w, w tym w Ermitażu w, Le, w Leningradzie. Ja wyjechałem, proszę Państwa, z Warszawy samolotem do Leningradu, a wróciłem z Sankt Petersburga, <laughs> bo w międzyczasie nazwa miasta się zmieniła, bo te zmiany się dokonywały. Ale w ramach tych zmian było możliwe odzyskanie tablic dla katedry wywiezionych przez Niemców z katedry. Zaraz będzie tu widać tą jedną z tych tablic, proszę Państwa, z katedry gnieźnieńskiej, poznańskiej na zachód, na teren N R D, gdzie znalazły ją wojska radzieckie i wywiozły do Ermitażu. I tam, proszę Państwa, w dziewięćdziesiątym roku zostały zidentyfikowane i możliwa była rozmowa o ich odzyskaniu, ale tylko bardzo krótko, bo później znowu polityka się położyła. Jak wiecie, z Rosją praktycznie nie ma y, wielkich możliwości. Także w tej chwili mamy sprawę otwartą. Ciągle możliwości są, a na zakończenie chciałem, bo tak rozumiem, że nieubłagany czas już y, mnie goni i zaraz ktoś mnie będzie za rękę tutaj <laughs> łapał. Proszę Państwa, to są przykłady takie z mojej własnej praktyki jako negocjatora właśnie restytucji przez wiele lat w Ministerstwie Spraw Zagranicznych. To jest obraz Adriana Brauera, który został zagrabiony z Muzeum Narodowego w Warszawie. I proszę Państwa, ujawniony został, koleżanka z Muzeum Narodowego znalazła, że on był trzy lata wcześniej, przed tym jak to ustaliła, sprzedany w Londynie. Ale wiadomo, kto go sprzedał i myśmy z nim weszli w kontakt. I ten antykwariusz, niezwykle uczciwy, kiedy się zorientował, o co chodzi, a nie rozpoznał, że to jest z Warszawy obraz, nie miał chyba nawet możliwości, porozumiał się z tym nabywcą swoim stałym z Paryża i odkupił ten obraz i zwrócił Polsce, proszę Państwa. To jest przykład działania etycznego yy, antykwariusza, właśnie o którym wspomniałem, antykwariusza z Londynu. Oj, coś mam nadzieję, że niczego nie zepsułem. A, o, to jest, proszę Państwa, zupełnie inna sytuacja. To jest obraz, który miał antykwariusz warszawski pochodzenia żydowskiego w getcie, dlatego mówię o pochodzeniu żydowskim, ponieważ on w getcie się znalazł z tym obrazem i tam został zamordowany przez łotewskiego żołnierza w służbie niemieckiej działającego i wywieziony przez niego na Łotwę, a w dziewięćdziesiątych latach został wystawiony przez jego rodzinę na aukcji w Londynie i tam został przez nas znaleziony.
A to, proszę Państwa, jest, pokazuję to szczególnie chętnie, ponieważ to jest Madonna czternastowieczna, piękna figura średniowieczna Madonny, która pochodzi z Nysy, proszę Państwa. W Nysie e, zbiory nyskie były przewiezione w dużej mierze na teren Czechosłowacji w czasie wojny do Jawornika, gdzie był pałac biskupów letni wrocławskich, a stamtąd rozpełzły się po różnych muzeach czeskich, nie będę ukrywał. Część została znaleziona w roku pięćdziesiątym szóstym i wróciła, a ta Madonna dopiero kilka lat temu wypłynęła w Ołomuńcu w muzeum, w magazynach przy okazji robienia wystawy. No i udało się nawiązać kontakt i Madonna została zwrócona i znajduje się dzisiaj w Nysie. Tu tak specjalnie wybrałem taki przykład. To jest, proszę Państwa, karta z graduału średniowiecznego z Raciborza. Mianowicie no, kościół w Raciborzu, ten średniowieczny na, w środku miasta stojący, miał różne y, ciekawe zabytki. Część my wiemy, bo y, są na to ślady z Ermitażu, jeśli chodzi o srebra, a ta a biblioteka została no, po prostu nie wiadomo, co się z nią stało. I w Londynie, proszę Państwa, na aukcji wypłynęły fragmenty jednego z graduałów średniowiecznych i dzięki akcji poprzez ambasadę zostały zatrzymane i zwrócone, proszę Państwa. To jest rysunek Aleksandra Orłowskiego, który został znaleziony w Ameryce Południowej. Tyle, że osoba, która go miała i chciała sprzedać w jednym z krajów Ameryki Łacińskiej, miała dziwnie niemieckie nazwisko i okazało się, że to jest syn człowieka, który wyjechał z Austrii po wojnie, więc możecie Państwo się domyśleć, jaka była przeszłość tego kogoś. I miał całą teczkę rysunków z Muzeum Narodowego w Warszawie, proszę Państwa. I udało nam się przekonać tę osobę, żeby to cała teczka została zwrócona. To jest, proszę Państwa, jeden z największych sukcesów powojennych. To jest Madonna Łukasza Cranacha Starszego, która pochodzi z katedry we Wrocławiu. Jej opowieść jest fascynująca, ale obawiam się, że już nie mogę się w nią, bo czas się kończy. W każdym razie, proszę Państwa, poszukiwania jej trwały kilkanaście lat i w końcu wypłynęła u biskupa w Sankt Gallen w Szwajcarii, któremu ofiarował to, w testamencie zapisał kolekcjoner e, niemiecki. Ona była wywieziona z katedry w czterdziestym siódmym roku przez duchownych, jednego z duchownych, księdza prałata Zimmerera, który wywiózł ją do Niemiec. No, nie z powodów, że tak powiem, wyższych, po prostu był kolekcjonerem. Natomiast wstawiono kopię, zrobiono kopię i wstawiono do katedry. No ale udało się znaleźć trzymiesięczne negocjacje z biskupem, a w szczególności z jego prawnikiem.
Przez telefon spowodowały, że mogłem pojechać do Zurychu i przywieźć ten obraz do katedry. W tej chwili wystawiony jest na Wawelu czasowo, ponieważ muzeum. I na ostatnia rzecz, proszę Państwa, bardzo ciekawa, to jest ta zbroja, która y, króla Zygmunta Augusta, całej znowu historii, bo pan już na mnie groźnie spogląda, nie opowiem, ale proszę Państwa, to jest też przywrócenie naszemu dziedzictwu bardzo ważnego zabytku, mianowicie zbroi młodzieńczej y, króla Zygmunta Augusta. My mamy, jak wiecie, zbroje królów innych naszych są w Livrustkammeren zrabowane przez Szwedów w czasie potopu. Natomiast ta zbroja została nam ofiarowana przez Węgrów, a w szczególności decyzją premiera Orbana, który został przekonany przez premiera Mateusza Morawieckiego, że ta zbroja no, należy do Polski, do polskiego dziedzictwa i powinna się znaleźć w Polsce, bo na Węgrzech znalazła się przez pomyłkę. Mianowicie sądzono, że jest to zbroja króla węgierskiego i kiedy dokonywano podziału zbiorów austriackich po pierwszej wojnie światowej, ona trafiła na, do zbiorów węgierskich, ponieważ nie wiedziano, że to jest zbroja wykonana dla króla polskiego. Ta informacja znalazła się w archiwum w Innsbrucku, z archiwach zresztą z szesnastego wieku tego mistrza, który, płatnerza, który ją wykonał. I na tej podstawie pan premier, no oczywiście musiał dostać informację wcześniej, że może z tym się zwrócić, wynegocjował i ta zbroja wróciła. Tu mogę pokazać, to są zdjęcia, proszę Państwa, nigdy nie sądziłem, że komórka może robić tak dobre zdjęcia. Ostatnie to jest, widzicie Państwo, zbroja, a po prawej stronie premier Orban w czasie, w marcu tego roku, w czasie uroczystego przekazania tej zbroi na Wawelu. Dziękuję bardzo.
Górnośląsko-Zagłębiowska Metropolia to najmłodsza metropolia w Europie i pierwsza powołana ustawą w Polsce. Tworzy ją związek czterdziestu jeden miast i gmin zlokalizowanych w centralnej części województwa śląskiego. Rozwijają się tu nowe technologie związane z branżą automotive, I T czy z medycyną. G Z M to kształtowanie ładu przestrzennego, wspieranie rozwoju społecznego i gospodarczego, zadania związane z transportem publicznym, by łatwiej było wszędzie dojechać, współdziałanie w ustalaniu przebiegu dróg krajowych i wojewódzkich i promocja obszaru, bo to niezwykły obszar i niezwykli ludzie. Dowiedz się więcej na w w w kropka metropolia g z m kropka p l.
Erasmus plus, Europejski Korpus Solidarności. Nowe perspektywy, szersze horyzonty. Środowisko i walka ze zmianą klimatu. Włączanie i różnorodność. Transformacja cyfrowa. Uczestnictwo w życiu demokratycznym. Nowa perspektywa finansowa dwadzieścia jeden dwadzieścia siedem.